No, dwudziesta druga jedenaście, jaka piękna godzina. Ladies and gentlemen, boys and girls, hopy, baby, hopki, dziołszki, umy, upy. Dawno, y, prawda, nie było segmentu kulinarnego, ale to dlatego, że trochę jestem zajęty takimi tutaj działaniami, że tak powiem, rewitalizacyjnymi w mojej kuchni. Poluję na własny ogon, często jej się to zdarza. Mi się wydaje, że ona w ogóle przeważnie nie czai, że on jest do niej przymocowany. Nie, Łatka? Pochwalę się wam, że tyle już mam zrobione. Wszystkie drzwiczki zdejmowałem, e, zdzierałem okleiny, e, szlifowałem, malowałem podwójnie. Zdecydowałem się też boazerię zeszlifować i pomalować. Taki fajny vintage efekcik. Chcę jeszcze wymienić albo okleić blat. Jak skończę wszystko, to wam pokażę. Słuchajcie, zrobimy burgera, a w zasadzie to dwa burgery na kolacyjkę akurat, tylko w takiej trochę innej formule. To jest tak zwany smashed burger. Nie wiem, jakby to po naszemu powiedzieć. Sztamfowany burger, no bo skoro zgnieciony, a po polsku kartofle są gniecione, a po naszemu sztamfowane, sztamfowany burger. W każdym razie smashed, czyli zgnieciony burger, czyli zamiast mięsa, e, zamiast mięsa grubego, soczystego, bardzo, bardzo płaskie, spłaszczone i wręcz takie aż przypalone, w wariancie takim cebulowym, czyli po prostu na to mięso dużo, dużo cebuli, która się tak usmaży u tego, udusi i to wszystko potem, potem cholesterol w kosmos. Mm! czterysta gramów akurat na dwieście na burgerka. Jakieś fajne bułki. Możecie oczywiście upiec sami. Ja akurat zrobię nieodpłatną reklamę, a niech mają. Bułki z firmy Pano. Są bardzo fajne do burgerów. Ser, fajnie sprawdza się cheddar. Takie mniejsze to z dwie albo jedna bardzo duża. Ogóry mogą być kiszone, mogą być konserwowe. Ja mam akurat konserwowe. I ja wam pokażę teraz, jak zrobić zajebistą bazę, zajebisty sos do burgera. Kurwa, kwaśny majonez. Heh, dobra. Nie zrobię sosu, mam zepsuty majonez. <laughs> Roztrzaśnie mnie! O, by the way, fajnego ogórka znalazłem na końcu lodówki. Myślicie, zjadliwy jeszcze? O! Taki też jest dobry. Teraz weźmiemy się za cebulę. Tu oczywiście wiadomo, co zaraz będzie grane. Otóż płacz. Jak na kraj kwitnącej cebuli przystało, cebuli ma być w opór. Tego u nas jeszcze nie brakuje, w przeciwieństwie do cukru. Powiem wam, że ja trochę nie dowierzałem, że serio z cukrem są jakieś problemy. Dopóki nie udałem się dzisiaj do Biedronki i pan chciał sobie kupić cukier, a pani powiedziała: o, proszę pana, panu więcej jak pięć kilo panu nie skasuje. A pan próbował być mądrzejszy i mówi, ale pół to jest do kolegi, a ona nie. Kroimy na plasterki, ale takie dość w miarę możliwości cieniutkie, nie centymetrowe. O! Łatka! Ale szczypi. Łatka.
O kurwica, a! O ciupagen. O! Ale mnie szczypi! Możecie użyć cebuli czerwonej, jaką tam wolicie, chociaż do tego według mnie lepiej znacznie nadaje się cebula biała. Z mięsa kulam sobie dwie takie kule, nawet mi go jeszcze trochę zostaje, to do lodówy będzie na jutro. Następnie kule te spłaszczam na cienkiego placka, splaszczymy je na patelni. Pieprz, sól i układamy na nich naszą cebulę. Przyda się taka szpatuła. Optymalnie mogłaby być jeszcze większa nawet. Jeszcze zapomniałbym o ważnej rzeczy. Przecież musi być ogór. Teraz potrzebna jest spora patelnia, którą trzeba fajnie rozgrzać. Teraz są różne szkoły, że nie powinno się w ogóle dawać oliwy do smashed burgerów. Dosłownie kapkę na jakiś papier, żeby ta patelnia nie była całkowicie sucha. Możemy nią trochę pojeździć, tak żeby była fajnie rozgrzana równomiernie. Potrzebujemy coś mniejszego od tej patelni z płaskim dnem. Może być taki, nie wiem, co to jest, rondel? I ostrożnie wrzucamy tego jegomościa. Nadrabiamy braki cebuli i robimy coś takiego. A jeszcze docisnę. To, co nam wyleci, możemy bez problemu wrzucić na górę. I uwaga! Wrzucam sobie bułeczkę. Skromny plasterek cheddara. Bułeczka już lekko zrumieniona. Ściągamy. Tutaj byłby wspaniały sos, ale zepsuł się majonez. Także będzie klasyka kina. Parę plasterków ogóreczka i możemy ściągać tą naszą piękną bestię. O! Na wierch. Proszę bardzo. Cebula skarmelizowana, podpieczona. Wołowinka, roztopiony cheddar. Fajna bułeczka, wygląda zabójczo. A jak smakuje? Mmm, mm. Ludzie, trzymcie mnie. Cóż wam mogę, cóż wam mogę, kochani, powiedzieć? Smashed onion burger, sztamfowany burger cebulowy. Zapraszam, polecam. Dzięki za uwagę. Zostawcie kciuka i za niedługo robimy coś nowego. Może wy mi coś zaproponujecie. Czekam. Nara. Mmm.